Teatr na Fali
prezentuje
Jan Brzechwa. Pali się!
Leciała mucha z Łodzi do Zgierza. Po drodze patrzy strażacka wieża. Na wieży strażak zasnął i chrapie. W dole pod wieżą gapią się gapie.
Mucha strażaka ugryzła srodze.
Ała! Podskoczył strażak na jednej nodze. Spogląda.
Gapie w dole zebrali się.
Wkoło rozejrzał się.
O rety, pali się!
Pożar widoczny, tak jak na dłoni.
Złapał za sznurek.
Na alarm dzwoni.
Pożar, panowie! Wstawać, panowie! Dom się zapalił na Julianowie!
Z łóżek strażacy szybko zerwali się.
Pali się!
Pali się!
Pali się!
Pali się!
Burmistrz zobaczył łunę z oddali.
Co to się pali? Gdzie to się pali? Na Sienkiewicza? Na Kołłątaja? Czy też w Alei Pierwszego Maja? Może spółdzielnia? Może piekarnia?
Łuna już całe niebo ogarnia!
Wstali strażacy, szybko ubrali się!
Pali się!
Pali się! Pali się! Pali się!
Wyszli na balkon sędzia z sędziną, doktor, choć mocno spał pod pierzyną, wybiegł i patrzy z poważną miną.
Z okna wychylił głowę mierniczy, a już profesor z przeciwka krzyczy.
Obywatele, wiadra przynieście, wszyscy na rynek, pali się w mieście. Dom cały w ogniu, zaraz zawali się.
Pali się, pali się, pali się, pali się.
Biegną już ludzie z szybkością wielką, więc nauczyciel e. z nauczycielką, fryzjer, sekretarz, telegrafista.
No i milicjant, rzecz oczywista.
Straż jest gotowa w ciągu minuty. Konia prowadzą.
Koń niepodkuty.
Trzeba zawołać szybko kowala. Pożar na dobre się już rozpala.
Prędzej, gdzie kowal? To nie zabawka.
Dawać sikawkę. Gdzie jest sikawka?
Z pompą zepsutą niełatwa sprawa.
Woda do beczki.
Beczka dziurawa.
Trudno, to każdej beczce się zdarza.
Który tam prędzej dawać bednarza?
Zbierać siekiery, haki i liny. Pali się w mieście już od godziny.
Pali się, pali się, pali się, pali się.
Wreszcie strażacy szybko zebrali się.
Beczkę zatkali drewnianym czopem. Jadą już, jadą, pędzą galopem.
Przez Sienkiewicza, przez Kołłątaja.
Prosto w Aleję Pierwszego Maja. Już przyjechali, już zatrzymali się.
Pali się,
Pali się, pali się,
pali się.
Co to się pali? Gdzie to się pali?
Teren zbadali, ludzi spytali i pojechali galopem dalej.
Gdzie to się pali? Może to tam. Jadą i trąbią. Jadą nawrotem rybną browarną, a na browarnej od dymu czarno. Wszyscy czekają na straż pożarną, więc na browarnej się zatrzymali.
Gdzie to się pali?
Tutaj się pali!
Z całej ulicy ludzie zebrali się.
Pali się, pali się, pali się, pali się.
Biegną strażacy. Rzucają liny. Tymi linami ciągną drabiny. Włażą do góry, pną się na mury. Tną siekierami, aż lecą wióry. Czterech strażaków staje przy pompie. Zaraz się ogień w wodzie ukąpie.
To nie przelewki!
To nie zabawki! Tryska strumieniem woda z sikawki! Syczą płomienie, syczą i mokną! Tryska strumieniem woda przez okno!
Już do komina sięga Z okna na ziemię leci Za nią
drabina! pierzyna! poduszki! Szafa!
Komoda!
W każdej szufladzie komody
woda!
Kot jest na strychu.
W trwodze się miota.
Biegną strażacy ratować kota.
Włażą do góry, pną się na mury, tną siekierami, aż lecą wióry. Na dół spadają kosze, tobołki. Stołki fikają z okien koziołki.
Jeszcze dwa łóżka, jeszcze dwie ławki. A tam się leje woda z sikawki.
Tak pracowali dzielni strażacy.
Że ich zalewał pot podczas pracy.
Jeden z drabiny przy tym się zwalił.
Drugi czuprynę sobie osmalił.
Trzeci, na duchu tkwiąc niewygodnie, zawisł na gwoździu.
I rozdarł spodnie.
A ci przy pompie w żałosnym stanie wzdychali.
Pomóż, święty Florianie! Tak pracowali, że już po chwili
pożar stłumili i ugasili.
Jeszcze dymiące, gdzieniegdzie głownia.
Pozalewali w kwadrans. Dosłownie.
Jeszcze sprawdzili wszystkie kominy.
Zdjęli drabiny,
haki i liny.
Jeszcze postali sobie troszeczkę.
Załadowali pompę na beczkę. Z ludźmi odbyli krótką rozmowę. Wreszcie krzyknęli:
odjazd gotowe.
I o,
Jadą z powrotem, jadą z turkotem.
Jadą browarną, rybną nawrotem.
Jadą i trąbią.
Ludzie po drodze gapią się z bram.
Śmieją się do nich dziewczęta z okien.
I każdy dumnym spogląda okiem.
Rzadko bywają tacy strażacy.
Tacy strażacy!
To są strażacy!
Takich strażaków potrzeba nam! Tram ta ta tam, tram ta ta tam!
Mucha wracała właśnie do łodzi. Strażak na wieży kichnął.
Nie szkodzi. Inni strażacy po ciężkiej pracy myją się, czyszczą.
Jak to strażacy?
Koń w stajni grzebie nową podkową?
A beczka błyszczy obręczą nową?
Mucha spojrzała i odleciała.
Tak się skończyła historia cała.
I O, A, E, O, I, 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 O, A, E, O.